Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy film to typowe Get Ready With Me, Chat Makeup, jak zwał, tak zwał. Będę się po prostu malować. I do tego makijażu będę używać produktów zarówno troszkę starszych, jak i troszkę nowszych. Taki po prostu typowy miks. Z nowości mam e, coś takiego. To jest Danessa Myricks i to jest duo serum, tego Glowing Serum, które niedawno wyszło, oraz jej Skin Tinta, ponieważ żadnego z tych produktów nie próbowałam. I pomyślałam, że to będzie dobry moment na to, żeby <laughs> wypróbować te produkty nowe od Danessy Myricks. Jedna z Was także poprosiła mnie, żeby użyć jeszcze raz na wizji Diora w kolorze mahogany, ten róż w kolorze brązowym, coś takiego. Także jego też dzisiaj będę chciała użyć. Jeżeli chodzi o oczy, tutaj mam nadzieję zmiksować Nataszę Mini Starlette oraz Pat McGrath Sunlit Seduction, czyli tą najnowszą Mothership. Nie wiem jeszcze, co dokładnie będę robić na oczach. Zobaczę, jak wyjdzie mi reszta twarzy. A poza tym, co ja tutaj jeszcze mam? Jako bronzer wyciągnęłam ten kremowy z Merit, ponieważ nie jestem pewna, czy go pokazywałam na kanale, a bardzo go lubię, także przy okazji użyję jego. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, wybrałam dwa, bo nie wiem jeszcze, czy pójdę w kolor, czy po prostu w złoty rozświetlacz, także wyjdzie to w praniu, <laughs> nie przedłużam, zaczynajmy. Zacznę więc oczywiście od primera, ponieważ dostałam takie duo w Sephorze. Jest tutaj zarówno serum, jak i ten skin tint. I jestem całkiem ciekawa tych produktów. Jeżeli chodzi o ten primer, to mam też większe opakowanie, raczej większą próbkę, także jeżeli mi nie starczy, ale powinno starczyć, to mam w każdym razie backup. Natomiast jeżeli chodzi o skin tint, to jest wszystko, co mam, także mam nadzieję, że to wystarczy. Planuję zmieszać te dwa kolory, dwa i cztery. Myślę, że, że to powinno się udać. Zaczynam więc od serum, nałożę sobie go na rękę. O rany, to jest kolorowe i dosyć płynne, ale zobaczymy. Ten od Gucci też jest kolorowy, a na twarzy wygląda bardzo ładnie, także ciekawe pachnie. Rozprowadzę go może po prostu palcami. Całkiem przyjemna tekstura, taka lekko wodnista, ale mająca w sobie też troszeczkę żelu. Bardzo przyjemnie. Czuję się, jakbym nakładała porządny, nawilżający krem na twarz, co przy suchej cerze jest bardzo przyjemne. Jest bardzo wydajny, widzę, ten primer, także spokojnie ta próbeczka, którą tutaj dostałam, starczy mi na kilka razy.
No ciekawa jestem. Rozświetla rzeczywiście bardzo mocno. Wyglądam troszkę jak lukrowany pączek. No ale czego się nie robi dla, dla urody, prawda? Przechodzę teraz do Skin Tinta. E, tak jak mówię, najpierw zesłoczuję kolor dwa i cztery, ale myślę, że i tak je zmieszam, bo ilość jest troszeczkę niewystarczająca, obawiam się. I tak jak podejrzewałam, kolor dwa wygląda całkiem obiecująco, natomiast kolor cztery jest troszeczkę za ciemny. Myślę, czy to mieszać, czy próbować samą tą dwójką się pomalować. Zacznę może jednak od samej dwójki, bo to wydaje mi się jest mój kolor, więc nie chciałabym go mieszać z czymś ciemniejszym, jeżeli nie muszę. Zobaczę, na ile mi starczy ta próbka. Jak będzie bardzo źle, to po prostu dodam więcej korektora. Nie wiem, czemu robię to palcami. Chyba dlatego, że ten primer robiłam palcami, ale już przechodzę do gąbeczki. To rozświetlenie, które miałam pod spodem, bardzo ładnie dalej przebija. Natomiast krycia to tutaj za dużo nie ma. Jest to tint, więc też no, nie mogę oczekiwać jakiegoś wielkiego krycia. Ale jest całkiem przyjemny na twarzy. Bardzo przyjemnie się nakłada, też tak troszeczkę jak krem. Ja z produktami Danessy nie mam szczęścia po prostu. Chyba wszystko poza no, cieniami, czego próbowałam, jakoś po prostu mi się nie sprawdza, nie, nie sięgam po to. Dlatego tutaj też jak widziałam, że te produkty wychodzą, to tak raczej nie byłam chętna po nie sięgnąć. Natomiast próbkę zawsze chętnie spróbuję. Jeszcze trochę tej próbki mam, także dołożę sobie tam, gdzie chciałabym mieć troszkę większe krycie. Celowo robiłam tak dosyć rzadko na całej twarzy, żeby po prostu starczyło mi tej próbki. Ale widzę, że jest całkiem wydajna, także dokładam tam, gdzie trzeba. Muszę przyznać, że wygląda bardzo tak nawilżająco na twarzy. Moja skóra zdecydowanie lubi takie wykończenia, ale nie wiem, czy nie jest <laughs> aż za bardzo taki rozświetlający. Wiadomo, trochę jeszcze przypudruję, troszeczkę pewnie też na skórze osiądzie, ale myślę, że na ten moment tak to zostawię. Jeżeli chodzi o korektor pod oczy, tutaj nic w sumie nowego nie mam. Postanowiłam, że użyję dzisiaj tego korektora z Hourglass.
Jeszcze trochę tej próbki mam, także dołożę sobie tam, gdzie chciałabym mieć troszkę większe krycie. Celowo robiłam tak dosyć rzadko na całej twarzy, żeby po prostu starczyło mi tej próbki. Ale widzę, że jest całkiem wydajna, także dokładam tam, gdzie trzeba. Muszę przyznać, że wygląda bardzo tak nawilżająco na twarzy. Moja skóra zdecydowanie lubi takie wykończenia, ale nie wiem, czy nie jest <laughs> aż za bardzo taki rozświetlający. Wiadomo, trochę jeszcze przypudruję, troszeczkę pewnie też na skórze osiądzie, ale myślę, że na ten moment tak to zostawię. Jeżeli chodzi o korektor pod oczy, tutaj nic w sumie nowego nie mam. Postanowiłam, że użyję dzisiaj tego korektora z Hourglass. W dalszym ciągu bardzo go lubię. Jest dosyć jasny, więc nie używam go tak często teraz latem. No ale myślę, że niedługo już jak zacznie się jesień i zima i troszeczkę tej, nie chcę być opalenizny, ale jestem troszeczkę jednak ciemniejsza niż normalnie. Myślę, że wtedy będę go używać częściej, bo jest naprawdę świetny. To jest coś, co ewidentnie przespałam, kiedy było wydawane. Nie wiem nawet, kiedy on był wydany. Może Wy wiecie. Ja go odkryłam dosyć niedawno, wbrew pozorom. Chyba robiłam taki filmik makijaży, makijaż z samymi próbkami i tam miałam próbkę tego korektora. I tak mi się spodobał, że, że poleciałam kupić. No i tylko, że kupiłam, jak widzieliście, ten y, mały rozmiar. Nie wiem dlaczego.
Tak, myślę, że to zostawię jako baza. Wydaje mi się, jest to wszystko bardzo przyjemne. Moja skóra czuje się tak porządnie nawilżona. Bardzo miłe uczucie. Dobrze, jeżeli chodzi o ko- korektor. Korektor już był. Jeżeli chodzi o bronzer, użyję tego z Merit, ponieważ jest kremowy, więc mogę to zrobić już teraz. Ja mam go w kolorze Clay. To jest chyba ten najjaśniejszy. Wygląda tak. On też jest taki dosyć rozświetlający. Także mogę tutaj wyjść dzisiaj naprawdę mocno rozświetlona. Ale to jest coś, co ja akurat lubię. Tak. I jego już rozblenduję pędzelkiem. To jest ten klasyczny od Sonia G. On jest w teorii do y, podkładu, ale ja go lubię właśnie używać do bronzerów kremowych, nawet do różów. Po prostu wszystko, co kremowe do twarzy. Z nim sobie rozcieram. Kolor, jak widzicie, tego bronzera od Merit jest bardzo delikatny. To nie jest jakiś mocny bronzer, który da nam nie wiadomo jakie brązowienie. Tak to mniej więcej wygląda. Skóra jest tak lekko muśnięta słońcem, ale nie za bardzo. Jeżeli chodzi o puder, tutaj nowości żadnej nie mam. Nie, nie wydaje mi się. E, także przypudruję się moimi standardowymi pudrami, które używam na co dzień. E, pod oczy będzie Airbrush Brightening Flawless Finish, to jest kolor Fair Medium. Tak, Fair Medium z jakiegoś powodu. E, I to jest taki fajny, biały puder, który świetnie sprawdza się pod oczy. Natomiast na resztę twarzy, może już żeby pozostać przy Charlotce, użyję jej Airbrush Flawless Finish. To jest kolor jeden Fair. Zaczynam od oczu, nakładam go właśnie pod oczami oraz z boku nosa. Natomiast ten Airbrush Flawless Finish nakładam już na strefę T większym pędzelkiem. Po prostu wklepuję go. To jest klasyk. Wydaje mi się, że każdy już o tym pudrze słyszał albo go próbował. Ja go bardzo lubię. Jeden naprawdę z lepszych pudrów yy, prasowanych. I może poza strefą T też delikatnie tutaj przypudruję tym, co zostało mi na pędzelku policzki, ponieważ będę używać pudrowego yy, różu. A to jest dosłownie to, co było na, na pędzelku, także niedużo.
Tak to teraz wygląda. Zanim róż, zrobię sobie brwi, może poza wizją, żeby nie przedłużać. Będę do tego używać kredki z Anastazji. Chciałam przez chwilę powiedzieć, że będę używać Rare Beauty, ale troszeczkę ten kolor jest za ciepły dla mnie. Dzisiaj będę niedaleko takiej mojej małej, lokalnej Sephory i zamierzam tam wejść, zobaczyć, czy, czy są troszeczkę chłodniejsze kolory brązów, bo ten o nazwie Cool Brown niestety jest za ciepły. Czas więc teraz na róż. A tak jak mówiłam, będzie to Dior Rosy Glow w kolorze Mahogany. To jest taki piękny, czekoladowy kolor. Jeżeli nie widzieliście jeszcze mojego filmu ze swatchami wszystkich kolorów Diora, to zapraszam serdecznie. Wszystkie sześć przesłoczowałam na swoich policzkach. Nabrałam troszeczkę na puchaty pędzel i zaczynam nakładanie na policzek. A tak jak wspomniałam w tamtym filmie, to jest róż, którego nie wolno nakładać, kiedy się spieszymy. Tutaj cierpliwość jest bardzo ważna, zwłaszcza jeżeli jesteście troszeczkę jaśniejszej karnacji, czy takiej jak ja, czy nawet jeszcze jaśniejszej, to łatwo sobie zrobić nim krzywdę. Ale używany... O, zgubiłam, zgubiłam włos z pędzla. Jeżeli używamy go małą ilość, to wygląda naprawdę ładnie. I to samo na drugiej stronie. To jest w ogóle bardzo ciekawy kolor. Nie mam drugiego takiego. Jak widzicie, nie wygląda brązowo na, na policzku. Ma sporo takich czerwonych tonów w sobie. No ja się naprawdę bardzo cieszę, że mam go w swojej kolekcji, bo jest wyjątkowy. Bardzo ładny. Jeżeli chodzi o oczy, tutaj tak jak wspomniałam, mam dwie palety, które chcę wykorzystać. Specjalnie nie nakładam jeszcze rozświetlacza, ponieważ nie jestem pewna, w którą stronę pójdą oczy, więc nie wiem, czy mogę poszaleć z kolorowym rozświetlaczem, czy nie. Także decyzję o tym zostawiam na koniec. Natomiast jeżeli chodzi o oczy, tutaj chciałabym użyć Mothership jedenaście Sunlit Seduction. Jest już na moim kanale recenzja tej palety plus dwa makijaże. Dzisiaj więc będzie trzeci na wizji. Poza wizją troszkę było ich więcej. No i myślę, co tutaj mogę zrobić, czego jeszcze nie robiłam, wykorzystując też Mini Starlette. Z Mini Starlette bardzo chciałabym dzisiaj użyć mm, tej brzoskwini oraz tego koloru, który no, dla mnie jest miedziany, ale niektórzy mówią, że to jest takie brzoskwiniowe złoto. W każdym razie pójść bardziej w taką brzoskwiniową, ciepłą stronę. Natomiast tej palety zapewne użyję do troszeczkę przyciemnienia zewnętrznego kącika. Nie wiem jeszcze, czy użyję któregoś astrala, czy nie. Zobaczymy. Zanim jednak cienie, nałożę najpierw bazę. Standardowo ta z Rare Beauty.
Już czuję, że mi się kończy, ale dalej, dalej sporo produktu jestem w stanie z niej wyciągnąć, także naprawdę dobry zakup, słuchajcie, ja ją kupiłam ponad rok temu. Jeżeli dobrze pamiętam, w maju zeszłego roku. Używam jej prawie codziennie, czasem zmieniam na Maca Paint Pota, ponieważ staram się go zużyć. I to chyba jedyne dwie bazy, które używam. Używam też oczywiście kleju do cieni błyszczących czy specjalnych, natomiast jeżeli chodzi o takie bazy pod cienie, to są chyba moje główne dwie. Zaczynam więc teraz od paletki Mini Starlette i koloru Vega, czyli tego brzoskwiniowego matu na środku palety. I jego będę chciała skupić we wewnętrznej stronie oka i troszeczkę wyciągnąć, może tak do połowy oka. Brzoskwinia, już wspominałam, nie jest moim ulubionym odcieniem, tonacją, ale nie wiem, jakoś ostatnio jak oglądałam właśnie na kamerze, jak mi wyszedł ten makijaż tą paletką Mini Starlette, to bardzo mi się podobał i nawet ta brzoskwinia mi się podobała na kamerze. Także chciałabym spróbować troszeczkę więcej e, używać jej w makijażach i może się do niej przekonam. Tak to zostawię i następny cień, który użyję, będzie z paletki Pat McGrath i będzie to ten mat. Jego będę chciała użyć na pozostałej części załamania powieki i troszeczkę w zewnętrznym kąciku. To jest taki różany taupe, bardzo ładnie wydaje mi się połączy się z brzoskwinią. Jako że są to mocno napigmentowane cienie, to tutaj już sięgnęłam po taki pędzelek do blendowania i bardzo delikatnie ten mat tutaj nabudowuję. Nie planuję dzisiaj bardzo ciemnego oka, dlatego skupiam ten właśnie cień też w zewnętrznej części i zostawiam na razie tutaj zewnętrzną część ruchomej powieki wolną, ponieważ jak nałożę błysk, to wtedy sobie dociągnę troszeczkę tego matu na zewnętrznym kąciku. Wracam więc teraz do paletki Mini Starlette i biorę sobie ten błysk. On się nazywa chyba Rhea albo Ria. Różnie słyszę, szczerze mówiąc, w internecie, nie jestem pewna. I jego zaczynam nakładanie od wewnętrznej strony oka, ale tak naprawdę chcę go mieć na całej powiece.
W mojej recenzji tej mini paletki mówiłam właśnie, że ten brzoskwiniowy mat średnio mi pasuje, ale że przepięknie będzie wyglądał właśnie z tym cieniem i jak widzicie, jest to prawda, bardzo ładnie do siebie pasują ta brzoskwinia z, z tym metalikiem. Nie jest to cień jakiś bardzo widowiskowy, ale jest to bardzo fajny metalik, taki właśnie delikatny na co dzień. I jeżeli chodzi o zewnętrzną część oka, tutaj posłużę się tym kolorem z palety Pat McGrath. On mi w sumie wygląda jak taka lekko ciemniejsza wersja właśnie tego cienia z palety Nataszy. No, bardzo podobne są do siebie. Mogę je w sumie zaraz zesłoczuję je obok siebie i zobaczymy, jaka jest między nimi różnica. Rzeczywiście są bardzo podobne. Z tej strony z lewej mam Pat McGrath i jest to cień, który ma w sobie troszeczkę więcej różowych tonów. Natomiast ten na dużym palcu, znaczy na środkowym palcu, to jest Natasha Denona. I tutaj widzę więcej brzoskwini. Natomiast generalnie są bardzo podobne. Nawet błyszczą się podobnie. Zobaczcie tutaj na górze Pat, na dole Natasza. Nie wiem, jak to w kamerze widać, ale na żywo no, są bardzo podobne. Jeden jest po prostu troszkę bardziej różowy, drugi troszkę bardziej brzoskwiniowy, ale poza tym bardzo podobne. Nie spodziewałam się znaleźć podobieństwa między tymi paletami, ale jak widać są. I może, żeby dodać troszeczkę życia temu mojemu oku, dodam jeszcze tak leciutko tego Astrala, yy, dosłownie jako toper, tak na górze, na całej powiece, żeby po prostu więcej błysku nadać. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem, całkiem przyjemnie. Jeżeli chodzi o wewnętrzny kącik, tutaj wracam do Nataszy i użyję koloru Galaksja. Bardzo go lubię, nie tylko do wewnętrznego kącika, ale również tam. Bardzo ładnie się łączy z pozostałymi cieniami. I dolną powiekę zostawiam dzisiaj pustą, ponieważ chciałam lżejszy makijaż oka. Chodzi za mną ciemna szminka. Już mi gdzieś jesień po głowie łazi. Także wytuszuję to oko, to zrobię w całości i wrócę do Was ze szminką. I tak wygląda skończony makijaż oczu. Pora na usta. Wiem, że jeszcze rozświetlacz został, ale najpierw zrobię usta, totalnie nie po kolei dzisiaj. I wybrałam sobie to duo od, od Lisy Eldridge w moim ulubionym kolorze, czyli Decade. To jest przepiękny brązowy kolor. Ja po prostu uwielbiam, uwielbiam ten kolor nosić jesienią, ale nie tylko. Ja go noszę tak naprawdę cały rok. I dzisiaj też za mną chodził, dlatego zacznę od konturówki.
I gotowe. Jako że jest to dosyć ciemny i trudny kolor, to nie byłam w stanie nic do Was powiedzieć. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, przygotowałam sobie tak naprawdę dwa przed makijażem. Pierwszy to Dior Nude Glow, klasyczne złoto, które wydaje mi się, że będzie tutaj ładnie pasować. Ale też myślałam o czymś kolorowym. Myślałam o tym trio od Glamlight i Rick and Morty. I tutaj myślałam o tym środkowym odcieniu, który ma w sobie takie różowawe drobinki. Może połączę oba, słuchajcie, te, te rozświetlacze. Zdaję sobie sprawę, że to nie dla każdego. Nie każdy lubi mocny rozświetlacz, ani kolorowy. Ale ja bardzo lubię. I uważam, że zwłaszcza do takich ciemnych wampi ust to pasuje genialnie. Oczy mam bardzo lekkie dzisiaj, przynajmniej jak na mnie, więc wszystko powinno jakoś się połączyć. Ten róż też fajnie wygląda. Mhm. Mam więc teraz taką piękną złotą bazę i na to nałożę ten środkowy cień, tak na samym szczycie kości. O, nie wiem, czy to widać, ale ja widzę takie delikatne różowe drobinki. To też fajnie połączy mi się z oczami i z tym toperem z palety Pat, który użyłam. Znaczy to nie jest toper, ale ja go użyłam jako toper. On też ma w sobie takie różowe drobinki, różowe i złote. Także myślę, że teraz bardzo ładnie policzki łączą się z tym, co mam na oczach. Cały makijaż jest więc skończony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie mi znać, co myślicie o tych produktach i o tym, jaki jest efekt końcowy. Jeżeli chodzi o tą próbkę od Danessy Myricks, którą nie wiem już gdzie jest, tu jest. Ciekawy produkt. Bardziej mi się podobał ten primer rozświetlający niż sam tint. Jeżeli chodzi o tint, trochę mało krycia. Mimo wszystko, ja tinty posiadam w swojej kolekcji, nie za dużo, ponieważ preferuję podkłady o lekkim do średniego krycia, które sobie buduję właśnie do średniego. Tutaj tego krycia było tak naprawdę tyle co nic. Dodatkowo razem z tym primerem stworzyło to taką bombę yy, nawilżającą, rozświetlającą i nie wiem, jakby mi się to sprawdziło na co dzień. Zobaczę też dzisiaj, jak ten makijaż będzie mi się utrzymywał, czy będę się jakoś bardzo świecić, czy nie, yy, ponieważ czuję nawet w tej chwili, że mam makijaż taki bardzo rozświetlający i wydaje mi się, że może to być troszeczkę za dużo, ale może też okazać się świetnie. W każdym razie to jest jeszcze do dalszych testów. Niestety tintu już więcej nie mam, także tutaj yy, Nic więcej nie podziałam. Natomiast tego primera mam jeszcze drugą paczkę, także tutaj jak najbardziej go jeszcze popróbuję. I te dwie próbeczki od Danessy to były jedyne mm, nowe rzeczy, które testowałam dzisiaj. Jeżeli chodzi o pozostałe, no to wiecie, Nataszę uwielbiam. Ta paleta od Pat jest w porządku, nie mogę się do niej doczepić, aczkolwiek po prostu jako Mothership straciła swoją magię. Natomiast jako taka po prostu paleta jest bardzo dobra, bardzo ładnie y, połączyła się z Nataszą. O mojej miłości do Lisy Eldridge też nie muszę nikomu mówić. Y, uwielbiam jej szminki, y, ta jest jedną z moich ulubionych, także nie mogę się doczekać, aż będzie trochę chłodniej i wrócę do mocnych, ciemnych kolorów ust. Wiem, że nie każdemu to się podoba, ale maluję się dla siebie. Co dalej? Rozświetlacz, no to Diora już mam jakiś czas, także nie jest to dla mnie nic nowego. Ta paletka jest stosunkowo nowa. Wydaje mi się, że nadaje się świetnie do takich właśnie akcentów kolorystycznych, niekoniecznie może do użycia solo, chociaż solo też byłaby fajna. Jedynie ten niebieski dotychczas, jak próbowałam, średnio mi podszedł, ponieważ ma w sobie takie dosyć grube drobiny. Natomiast te dwa pozostałe, właśnie różowy i zielony, są znakomite. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas. Ja Wam życzę przemiłej reszty dnia i oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!